Niszczy skórę, może powodować raka skóry, przebarwienia, a ty mi mówisz hola hola nie. Jak to działa?
Dla niektórych słuchaczy będzie to ciężki szok. Naturalnie to powinno działać tak, że ty się wystawiasz na słońce bez okularów przeciwsłonecznych i bez kremu z filtrem. Natura wyposażyła nas w naturalne mechanizmy, żebyśmy mogli korzystać z tego słońca w sposób bezpieczny. A co robi dzisiejszy człowiek? Zakłada okulary przeciwsłoneczne, więc twój zegar centralny nagle dostaje informację, że nie ma słońca. Więc na powierzchni skóry nie zacznie się wydzielać melanina, nie zacznie się wydzielać histydyna. Twój naturalny mechanizm absorpcji UV, nie ma go. Smarujesz się kremem z filtrem, ale on sprawia w magiczny sposób, że te impulsy nie dochodzą. One działają w taki sposób, że one pochłaniają UV i oddają je w postaci ciepła, ale ono dociera też do naszej skóry, więc jesteśmy bardziej narażeni na problemy skórne i zdrowotne, wystawiając się na słońce i smarując się kremem z filtrem, gdybyśmy tego nie robili. Po prostu wyłączamy wszystkie nasze mechanizmy obronne.